Poseł Dariusz Matecki, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowna Pani Marszałek, jeśli uważacie Państwo jako koalicja rządowa, że ta ustawa jest zła, to możecie ją poprawić. Mieliście na to ponad sto dni, a wy ją po prostu całkowicie wyrzucacie do kosza. To jest pismo Polskiego Związku Eksploratorów, które krok po kroku obala każdą tezę, którą przed chwilą Państwo przedstawiliście. Warto się z tym pismem zapoznać. I szanowni Państwo, ja bym chciał oddać głos samym zainteresowanym. To są trzy komentarze z setek komentarzy, które dzisiaj pojawiają się w internecie na temat tej właśnie debaty. Obywatelska ustawa wychodzona i wystarana przez detektorystów latami działań ma zostać zezłomowana przez twór z obywatelska w nazwie. Tutaj pada wulgaryzm. Jak władze zaborcze chcą zabronić ludziom kontaktu z historią, własną tożsamością. Kolejny cytat. Szkoda, że zamiast realizować swoje sto konkretów, to wprowadzają kolejne zakazy dla tak licznej grupy patriotów, którzy kochają swój kraj, śledzą historię, potyczki, bitwy, przekazują to młodszemu pokoleniu na wspólnych wyprawach po skarby. Bo przecież te wyprawy to bardzo często są na przykład z dziećmi. Kolejny cytat. Z myśliwymi rozmawia wegetarianin i przeciwnik polowań w randze wiceministra. Tu widzę kolejna odsłona uśmiechniętej Polski. Pan, który się wczoraj wypowiadał na Komisji Kultury, nie będę też przytaczać, w jaki sposób jest określany przez, przez samych zainteresowanych, ale bardzo często pada słowo na przykład lobbysta, co tutaj w tym Sejmie pada <laughs> bardzo często. Ale jeden, przytoczę tylko jeden punkt. Ustawa z trzynastego lipca miała na celu liberalizację amatorskich poszukiwań zabytków. I tutaj piszą wprost, że to jest kłamstwo. Ustawa miała na celu uproszczenie tych przepisów, tak by poszukiwania amatorskie stały się bardziej dostępne dla obywatela bez opresyjnej i niewydolnej machiny administracyjnej. Rząd Prawa i Sprawiedliwości z inicjatywy Kukiz piętnaście chciał zliberalizować te przepisy i bardzo dobrze. Niestety wy to wszystko psujecie i wyrzucacie do kosza bez gwarancji jakichkolwiek na dalsze prace w tym temacie. Dziękuję.